Bardzo proszę o zabranie głosu pana senatora Adama Szejnfelda.
Dziękuję bardzo. Jest? Nie.
Bardzo proszę, panie senatorze, teraz właśnie udzieliłem panu głosu.
Dziękuję bardzo, panie marszałku. Przepraszam,
Nie ma za co. Bardzo proszę o zabranie głosu.
małe zamieszanie. Panie marszałku, Wysoka Izbo, panie ministrze, widzę, że na chwilę pan minister chyba wyszedł. Powiem szczerze, że nie zadawałem pytań w tej części naszych obrad dotyczących pytań, bo tak de facto praca nad pierwszą i drugą tarczą uświadomiła nas tu wszystkich, że właściwie zna się odpowiedź na każde pytanie, zanim ono padnie, odpowiedź rządu. Wszystko gra, wszystko jest najlepiej, nie ma żadnych problemów, kłopotów. Więc po co właściwie zadawać te pytania? Skupię się więc właśnie na tym wystąpieniu i a propos twierdzenia, że wszystko gra, 28, jak słyszymy, 28 miliardów złotych już jest w rękach przedsiębiorców, to nasuwa się pytanie, skąd ten lament, który płynie dosłownie z całej Polski. Z północy, ze wschodu, z zachodu, z południa. Otrzymuję wiele informacji, telefonów, maili, SMS-ów od ludzi, których znam i 99% od takich, których nie znam. Opisują swoje sprawy, swoją sytuację. Składają wnioski, czekają tygodniami na rozpatrzenie. Nie mają żadnej informacji, czy będzie pozytywnie, czy negatywnie, a jeżeli pozytywnie, to potem następne czekanie na spłynięcie pieniędzy na konto. Po prostu jest dramat. Jest naprawdę dramat, a trzeba pamiętać, że w dobie kryzysu, w czasie kryzysu, w czasie takiego stanu zapaści gospodarczej, nie tylko już każdy tydzień, ale nieraz każdy dzień jest decydujący, czy firma przetrwa, czy nie, zwłaszcza w decyzjach. Bo na przykład decyzja o tym, zwolnić czy utrzymać stan zatrudnienia, to jest decyzja, która od momentu jej podjęcia do momentu jej realizacji upływają tygodnie, a nieraz miesiące w firmie. Mało tego, trzeba zabezpieczyć pieniądze na odprawy i tak dalej. Jeśli przedsiębiorca wie, że otrzyma pomoc, może podjąć decyzję jednak obrony. Obrony firmy, obrony stanu zatrudnienia, obrony swoich wspaniałych ludzi i na bazie tej pomocy próbowania przetrwania tego stanu kryzysowego, ale jeżeli on nie wie, czy zostanie w ogóle wniosek pozytywnie rozpatrzony, a jeżeli tak, to kiedy dostanie te pieniądze, to on boi się ryzyka i podejmuje decyzję natychmiast. Więc mamy tutaj generalny rozdźwięk, dlatego zapowiadam już zresztą do protokołu złożyłem odpowiednie zapytanie do rządu w tej sprawie. Wracając do tej ustawy, no, powiem szczerze, to jest drugi powód tego, że nie zadawałem pytań, ponieważ jak się czyta tą ustawę, to to nie jest ustawa, która odnosi się do stanu epidemii, jaką tu mamy, a przynajmniej nie w dużej części. Jej skromna, naprawdę skromna część dotyczy pomocy firmom i ich pracownikom. Natomiast absolutna większość tej ustawy to jest taki worek, bo nie chcę nazwać tego śmietnikiem, w którym rząd, wykorzystując tę inicjatywę legislacyjną, poupychał mnóstwo przepisów dotyczących zupełnie niezwiązanych z ratowaniem gospodarki, rynku czy obywateli ustaw. I wskazałbym przykładowo tylko, bo przecież nie będę wymieniał ich wszystkich. Prawo łowieckie, artykuł 5, moim zdaniem żaden związek. Artykuł 14, prawo telekomunikacyjne. Artykuł 16, przepisy ustawy o kinematografii. Artykuł 20, ustawa o dowodach osobistych. Artykuł 28, ustawa nieodpłatnej pomocy prawnej. Artykuł 49, ustawa o służbie cywilnej. Zaskakujące. Artykuł 62 dotyczący Urzędu Komunikacji Elektronicznej. Nie będę już tego omawiał, bo niektórzy spośród senatorów w ramach właśnie pytań o te kwestie dopytywali rząd. Nie ma tu żadnego związku, to jest wykorzystywanie sytuacji, żeby ukradkiem z chwili na chwilę, z nocy na dzień, jak to jest w PiS-ie już tu przyjęte, przepchnąć pod hasłem walki ze skutkami epidemii zupełnie niezwiązane przepisy, no po prostu załatwiać swoje interesiki. Tu się załatwia swoje interesiki. Powiem szczerze, z tych wszystkich ustaw wskazałbym na przykład na specyfikę artykułu 16 i ustawy o kinematografii, gdzie nawet gdyby doszukiwać się jakiegokolwiek związku z epidemią, to widać, że jednych przedsiębiorców rząd chce ratować kosztem innych przedsiębiorców.
Ponieważ ze względu na problemy w kinematografii próbuje obciążyć innych przedsiębiorców dodatkowym, nowym podatkiem, żeby to oni utrzymywali i finansowali sztukę. Ja chcę powiedzieć przy tej okazji, że absolutnie solidaryzuję się ze wszystkimi tymi, którzy są z tą branżą związani, z producentami filmowymi, z przedsiębiorstwami, które prowadzą kina, z artystami, którzy biorą udział w produkcji filmowej, ze wszystkimi tymi, którzy dzisiaj naprawdę cierpią, bo jest tam zapaść autentyczna i trzeba tym wszystkim i przedsiębiorstwom, i ludziom pomóc. No ale nie kosztem znowuż innych przedsiębiorców. To mamy taką sytuację per analogia jak to, kiedy rząd miał i obiecał wsparcie dla osób niepełnosprawnych i zamiast z budżetu wydzielić określone pieniądze dla tych poszkodowanych przez los ludzi, no to stworzył Fundusz Solidarnościowy, tak górnolotnie nazwany, i opodatkował innych ludzi. Czyli jedni ludzie mają płacić na rzecz innych ludzi. Tu mamy przypadek, że jedne przedsiębiorstwa mają płacić na inne przedsiębiorstwa. No nie po to my wszyscy, miliony Polaków płacimy podatki, nie po to przedsiębiorstwa płacą podatki, żeby potem dodatkowo jeszcze pod hasłem składek, opłat, a więc parapodatków, płacić dodatkowe podatki. Ale wracając do ustawy, nie tylko tego rodzaju uwagi mam, ale także poprawki będę zgłaszał, ponieważ parę rzeczy, które są ważne, istotne, a zostały jakoś <laughs> dziwnie uregulowane, to jednak nie w sposób doskonały. I pierwszą poprawkę, którą zgłoszę, będzie dotyczyła artykułu 29, ale mówiąc najogólniej, chodzi o kwestię jakby stworzenia symetrii między transportem publicznym realizowanym przez PKP a PKS. Mówię w cudzysłowie, bo oczywiście firm wiele w transporcie publicznym bierze udział. Chodzi o wypłatę ulg przejazdowych. Przewidziano te ulgi dla przewoźników kolejowych, natomiast zapomniano o przewoźnikach autobusowych. No przecież oni cierpią najbardziej. Choćby dlatego, że szkoły nie działają, nie ma dowozu do szkół, w związku z czym przewoźnicy autobusowi mają ogromne teraz trudności finansowe. Ja się boję, że czeka nas lawina bankructw i naprawdę trzeba to, panie ministrze, drogi rządzie, naprawić i apeluję o przyjęcie poprawki, którą zgłoszę. Następna poprawka, którą zgłoszę, dotyczy artykułu 46 i związana jest z działalnością galerii handlowych. Chodzi o niedoskonałość zapisów, które Państwo przewidujecie, a mianowicie taką niedoskonałość, która powoduje zróżnicowanie sytuacji przedsiębiorców, którzy prowadzą handel w galerii, a przedsiębiorców, którzy prowadzą innego rodzaju działalność w tej samej galerii, no na przykład usługową. No tak nie może być. Jeżeli mamy sytuację kryzysową, która dotyka wszystkich tak samo w danej galerii, no to oczywiście musi być ten skutek natury prawnej, umownej i w końcu finansowej dla wszystkich taki sam, więc to będzie moja kolejna poprawka. Bardzo, bardzo ważna moim zdaniem poprawka, mianowicie kolejna do artykułu 46. Chodzi o przedsiębiorstwa, które powstały po dniu 1 stycznia 2020. Jeśli uznać nawet za dobre rozwiązania, które Państwo przewidujecie na rzecz przedsiębiorców, to jednak tutaj jest niedoróbka, dlatego że wymagacie od przedsiębiorców wykazania się spadkiem obrotów wobec okresu poprzedniego. No ale jeżeli firma powstała w bieżącym roku, no to nie ma możliwości, nie ma historii obrotów w 2019 roku, nie można tego wykazać, a przecież te firmy nowo powstałe mają jeszcze większy problem niż te, które funkcjonują od dużego czasu, bo one na ogół, gdy się zakłada firmę, to się angażuje ogromne pieniądze własne, najczęściej także z kredytów, z pożyczek i te uderzenie kryzysowe dotyka te firmy jeszcze bardziej. Dlatego bardzo proszę o przyjęcie tej poprawki, która będzie dawała ratunek także dla tych wszystkich przedsiębiorstw, które powstały w tym roku lub działały wcześniej, ale dokonały aktualnie przekształcenia i są traktowane jako nowe przedsiębiorstwa. I podobnego charakteru kolejna poprawka moja będzie dotyczyła artykułu 69 składek na ZUS. Tu powiem szczerze, przyznaję, pozytywnie oceniam Państwa propozycję. Jest to wreszcie pozytywna reakcja na nasze postulaty i poprawki wcześniejsze do tarczy numer 1, tarczy numer 2. I dzięki temu Państwo rozszerzyliście zakres beneficjentów, a więc zwolnienia dla przedsiębiorców ze składek na ZUS. No ale Nie zauważyliście, że mamy maj. I to jeszcze maj 12, 13 maj, czyli terminy opłacania składek mijają. A zwolnienie dotyczy także kwietnia i ludzie w kwietniu no, nawet kosztem zapłacenia wynagrodzenia pracowników, czy za prąd, za wodę, albo nawet wzięcia pożyczki czy kredytu, zapłacili te składki ZUS. No, gdyby zachować przepisy, które państwo zaproponowaliście, to zwolnienie byłoby najdelikatniej mówiąc iluzoryczne, ponieważ <clears throat> dotyczy ono w zapisie swoim tylko tych, którzy nie zapłacili, a nie tych uczciwych, którzy zapłacili. No więc jeżeli ma być zwolnienie za kwiecień i za maj, a tak przewiduje ten przepis, to on musi dotykać swoją pozytywną stroną także tych, którzy w kwietniu zapłacili i składam w tym zakresie poprawkę. Mam nadzieję, jestem wręcz przekonany o tym, że państwo uznacie, że to jest słuszna poprawka, bo ona po prostu uzupełnia ideę, którą sami wyraziliście w projekcie ustawy. Panie marszałku, składam na piśmie te wszystkie moje poprawki. Dziękuję za uwagę.